Dzień dobry Państwu, witam w Australii. W ogólnym mniemaniu kraj ten, a zarazem kontynent kojarzy się głównie z misiami koala i kangurami, ale wtajemniczeni wiedzą swoje. Australia to przede wszystkim centrum światowego surfingu. Zatem chciałbym zaprosić Państwa dzisiaj na trzy plaże oddalone góra o pół godziny drogi od centrum Sydney. Trzy plaże ważne dla surfingu. Pierwsza z nich to Bronte Beach. Jeśli myślicie Państwo, że surferzy nie mają swojej własnej diety, to się mylicie. Oni muszą jeść rzeczy lekkie, by być łatwo unoszonymi przez fale, a zarazem niezwykle treściwe. I tak się dziwnie składa, że to jest akurat pożywienie, którego w dzisiejszych czasach łaknie ogół ludzkości. Więc na początek śniadanie surfera. Zacznę od tego, że zrobię syrop, a ten syrop będzie podawany razem z owocami mango, zresztą australijskimi. Proszę zobaczyć, naklejka wyraźnie na to wskazuje, Australian Mangoes. Syrop będzie oczywiście z wody i z cukru. Tutaj mam wlaną szklankę wody, do tego dosypuję pół szklanki cukru i dwie bardzo istotne przyprawy. Po pierwsze to jest anyż gwiaździsty, zwany inaczej badianem, więc dodaję taką piękną gwiazdkę do środka oraz wanilia. Nie użyję całej, wezmę pół i trzeba ją lekko tutaj naciąć, ponieważ jej smak jest w środku. To jest aromat wanilii. Więc to wszystko wrzucam i to się winno gotować, aż zamieni się w bardzo ładny, gęsty syrop. Syrop wymaga jeszcze dodania soku z cytryny bądź limety. Oczywiście użyję zielonej cytrynki, bo ona ma przyjemniejszy smak i aromat. Mniej więcej dwie łyżki, co znaczy, że winienem tu wcisnąć sok z całej cytrynki. No i to się gotuje, gęstnieje, a ja mogę się zająć robieniem francuskich tostów. To jest brioszka, czyli słodka bułka na francuską modłę upieczona, którą również u nas bez trudu dostać można. Dobrze by było, gdyby ona była lekko czerstwa, miała z 2 dni przynajmniej. Trzeba pokroić grube kromki i opanierować je. Panieruje się je w jajkach oraz mleku. To wszystko tutaj w misce przede mną spoczywa. Oczywiście trzeba to rozbić i za chwilę będę w tym moczył brioszkę. Syropem dobrze jest wstrząsnąć od czasu do czasu, ale również należy przemieszać rozgrzewające się na patelni masło. Nadszedł czas na smażenie tostów. Nic prostszego. Wystarczy wziąć kromki, delikatnie je zanurzyć w mleku z jajkiem i położyć na rozgrzane masło. Masło koniecznie, to nie może być żaden inny tłuszcz. Na śniadanie oliwa.
Nie dla surfera. Grzanki są usmażone i złote. Możemy zająć się mango. No przede wszystkim nie należy się przejmować tym, kupując mango, że ono jest zielone. Należy go lekko nacisnąć palcem. Jeśli jest miękkie, to znaczy, że winno być dojrzałe. Tutaj w środku jest oczywiście pestka, ale ja postaram się pokazać Państwu, jak najfajniej to mango pokroić. Trzeba teraz tak je naciąć, nie przecinając skórki do końca, a następnie postarać się je ze skórki tak właśnie wyłuskać. Przestawiłem garnek z syropem bliżej siebie, bo w ostatniej fazie trzeba to dość energicznie mieszać i uważać, by z tego nie zrobił się karmel. Jeśli cała woda wyparuje, a zostanie tylko cukier, to rzecz zgęstnieje nieodwołalnie, a nie o to chodzi. I tak to już jest dość gęste, proszę spojrzeć. Te czarne kropeczki to są fragmenty wanilii. Mam nadzieję, że Państwo to widzą. I tym właśnie polewam tylko mango. Ach, dajmy dla dekoracji kawałeczek anyżu i laskę wanilii. Dobrze, to jak wystygnie, to jeszcze bardziej zastygnie. Mogę zacząć robić inne rzeczy. Gorące, ale wspaniałe. Teraz należy grzanki posypać cukrem pudrem i cynamonem. Tam mam w środku mieszankę cukru, pudru i cynamonu i udekorować. Na przykład takimi wspaniałymi australijskimi truskawkami. O, właśnie tak. I by perwersja była już całkowita, proponuję delikatnie polać to po wierzchu syropem klonowym. I jeszcze kawałek lajmki, gdyby ktoś wolał smak nieco bardziej kwaśny. Jeśli Państwo wolą, zamiast truskawek mogą użyć ananasa, ale w każdym razie to jest najprawdziwsze śniadanie surfera. Po czymś takim, drodzy Państwo, fale będą nas nosić same. A oto Course of Manly. Jeśli Państwo będą tędy spacerować, musicie uważać, by nie zostać uderzonym w głowę przez osobników noszących ze sobą takie oto rzeczy. Drodzy Państwo, nie wiem, czy dzisiejszy program zachęci Was do uprawiania surfingu. Nie wiem, czy zaczniecie ćwiczyć w wannach, na deskach do prasowania, ale mam nadzieję, że dzięki temu, co zobaczyliście, przygotujecie sobie choć jedną z tych kapitalnych australijskich potraw, które dzisiaj zrobiłem. Dziękuję bardzo, kłaniam się, do widzenia.